Pieśń wstępowań. Pamiętaj Panie o Dawidzie i o wszystkich jego trudach. Złożył on Panu przysięgę, ślubował potężnemu bogu Jakuba, dotąd nie wrócę do namiotu, nie położę się na posłaniu, nie dam zasnąć oczom moim ani odpocząć powiekom, póki nie znajdę miejsca dla Pana, mieszkania dla potężnego Boga Jakuba. Oto słyszeliśmy o arce w Efrata. Znaleźliśmy ją na polach Jaru. Wejdziemy do jego siedziby. Pokłonimy się przed poduszkiem stóp jego Wyrusz, panie, na miejsce twego odpoczynku wraz z arką Twojej potęgi. Niech kapłani twoi ubiorą się w sprawiedliwość, a twoi wierni niech wołają radośnie. Ze względu na twego sługę Dawida, nie odrzucaj swego pomazańca, a Pan złożył Dawidowi nieodwołalną przysięgę i od niej nie odstąpi. Potomka rodu Twego posadzę na Twoim tronie. Jeśli Twoi Synowie zachowają moje przymierze i moje nakazy, których ich nauczę, to również ich Synowie na wieki będą zasiadać na Twym tronie. Naprawdę Pan wybrał Syjon. Zapragnął Go na mieszkanie dla siebie. Tu jest mój spoczynek na wieki wieków. Tu zamieszkam zgodnie z mym pragnieniem. Pobłogosławię hojnie Jego żywność, a Jego ubogich nasycę chlebem. Jego kapłanów odzieję zbawieniem, a Jego wierni będą wołać radośnie. Tam sprawię, że wyrośnie moc dla Dawida i przygotuję światło memu pomazańcowi. Jego nieprzyjaciół okryję wstydem, a nad nimi zabuśnie korona.